Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, Twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki oblubieniec jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im oblubieńca, a wtedy będą pościć.
Liturgia Środy Popielcowej wprowadziła nas w okres Wielkiego Postu. Jest to czas poprzedzający święta wielkanocne, święta paschalne, które są centralnymi świętami naszej chrześcijańskiej wiary. Przejście Chrystusa przez mękę i śmierć do chwalebnego zmartwychwstania otworzyło nam bramy nieba. Kościół Święty oczekuje zatem, abyśmy przygotowali się duchowo na radosne przeżywanie tych zbawczych tajemnic naszej wiary. I przypomina zarazem słowa Chrystusa, który wzywa nas w tym szczególnym czasie do żywienia ducha modlitwy, postu i jałmużny. Realizacja tych chrześcijańskich praktyk jest wielce pomocna w religijnym przeżywaniu Wielkiego Postu i sprzyja owocnie przygotowaniu do świąt. Dzisiejsze czytania mszalne, jak słyszeliśmy przed chwilą, kierują naszą uwagę na praktykę postu. A zatem czym jest post i jakie jest jego znaczenie? Najczęściej przez post rozumie się powściągliwość w jedzeniu, odmawianie sobie większych czy mniejszych przyjemności. Niektórzy, zwłaszcza w okresie Wielkiego Postu, podejmują różne dobrowolne umartwienia. Jedni przestają palić papierosy, inni rezygnują z alkoholu, a jeszcze inni próbują ograniczyć czas korzystania z telewizji czy internetu. Zapytani, dlaczego to czynią, odpowiadają mniej więcej jednakowo, bo jest Wielki Post, bo trzeba się umartwić.
Powiedzmy od razu, że wszystkie te wielkopostne działania, umartwienia, wyrzeczenia, o tyle mają swój głęboki sens i pełny wymiar, o ile podejmowane są z motywów religijnych. To stwierdzenie jest ogromnie ważne, zwłaszcza dzisiaj, gdy nierzadko post jest uznawany za rodzaj diety, przejaw estetycznej mody, wyrażającej się w dbaniu o linię i o walce z nadwagą. Do tego dochodzą jeszcze różnego rodzaju praktyki mające swoje korzenie na Dalekim Wschodzie. W czasach dominującej dziś wielokulturowości, czego wyrazem jest praktyczne otwarcie na wszystkie istniejące prądy, post nie jest wcale czymś obcym. Można by nawet powiedzieć, że jest trendy. Dlatego Kościół właśnie dziś wskazuje nam na dwa istotne wymiary postu. Na jego odniesienie do Chrystusa oraz na jego charakter solidarnościowy z każdym człowiekiem. A więc najpierw odniesienie do Chrystusa. Co to znaczy? Chodzi o to, ażebym w tym świętym czasie danym mi przez Pana Boga zbliżył się w duchu wiary do tego, który dla mnie i dla mojego zbawienia zstąpił z nieba i stał się człowiekiem, który umiłował mnie i wydał za mnie samego siebie, który do końca mnie umiłował, który wziął na siebie mój grzech i poniósł go na drzewo krzyża, który z wysokości krzyża woła: pragnę, pragnę Twojej miłości, który czeka na moją miłość, który chce być obecny w moim sercu. Podejmuję więc post dlatego, ponieważ Chrystus, mój oblubieniec z dzisiejszej Ewangelii, nie jest we mnie w pełni obecny, jak również nie jest w pełni obecny w społeczeństwie, w którym żyję. Jego sprawy nie pochłaniają mnie do końca. A zatem, czy post nie służy temu, abym potrafił zostawić wolne miejsce także dla Niego, abym stworzył w sobie swoistą przestrzeń po to, aby On mógł wziąć we władanie całą moją istotę?
Można powiedzieć, że post jest sposobem wołania do nieba, że źle jest nam w oddaleniu od Pana Jezusa, że jest naszym największym pragnieniem, aby Jego święta obecność więcej ogarniała nasze życie rodzinne, nasze zajęcia, nas samych.
W czasie procesji
Chrześcijański post nie polega więc tylko na powstrzymywaniu się od pokarmów czy innych przyjemności, ale jest usilnym dążeniem do zażyłości z Chrystusem.
oświadczył. W czasie procesji
Z praktyką postu łączy się zawsze jakaś ofiara, ale to właśnie ona jest miarą mojej miłości do Chrystusa. Dlatego tę ofiarę podejmuję ochoczym sercem. Wyznajmy w pokorze, że kiedy chodzi o nasze zdrowie, zwłaszcza wówczas, gdy lekarz zaleci nam dietę, i to nawet niekiedy wymagającą, jesteśmy gotowi sprostać nawet wielkim wyrzeczeniom. Gdy jednak chodzi o podjęcie postu, aby Chrystus w nas wzrastał, abyśmy czuli Jego obecność w swoim wnętrzu, obecność upragnionego oblubieńca, nie przejawiamy zbyt wielkiego entuzjazmu. Ba, nagle znika nasza gotowość do ponoszenia ofiar. Czy zatem nie trzeba mi wołać: Panie Jezu, proszę Cię w czasie tego wielkiego postu, abym nauczył się pościć od tego, co mnie odrywa i odciąga od Ciebie, co mnie oddala od rozważania Twojego słowa, co prowadzi mnie do innych oblubieńców, do innych miłości, które mogą sprawić, że stanę się człowiekiem niewiernym. Panie, zachowaj mnie od tego. I powiedziałem wcześniej, że Kościół w swoim nauczaniu wskazuje nam także na solidarnościowy charakter postu. Chodzi o to, aby post uczynił nas wrażliwymi na potrzeby duchowe czy materialne drugiego człowieka. Rozważmy ten aspekt postu w oparciu o dzisiejsze pierwsze czytanie wyjęte z księgi proroka Izajasza. Wywód proroka jest mocnym, głośnym wołaniem właśnie o prawdziwy post.
Kiedy Izraelici wysuwają pretensje pod adresem Boga, czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś? Umartwialiśmy siebie, a Tyś tego nie uznał. Wyjaśnienie proroka jest oczywiste. Nie chodzi o post zewnętrzny. Łatwo bowiem uczynić coś na pokaz i poczuć się usatysfakcjonowanym z tego powodu. Ważne jest natomiast wnętrze. Ważny jest drugi człowiek, który jest termometrem określającym żar naszej miłości ku Bogu. I dlatego Izajasz wypomina swym słuchaczom, że w dzień postu uciskają swoich robotników, prowadzą waśnie i spory. Prorok woła nawet z ironią, czy zwiesić głowę jak sitowie i użyć woru z popiołem za posłanie, czy to nazwiesz postem i dniem miłym dla Pana? Daje wreszcie wskazówki, na czym ma polegać prawdziwy post. Post wewnętrzny, bogaty w owoc dobrego czynu na rzecz bliźniego. Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić na wolność uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić do domu biednych tułaczy, nagiego przyodziać. Wtedy Twoje światło wzejdzie jak zorza. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie: oto jestem. Naturalnie taki post nigdy nie przestaje obowiązywać. Tak więc prawdziwym zewnętrznym znakiem postu jest miłość okazywana potrzebującym i miłosierdzie niesione uciemiężonym, co w efekcie prowadzi do przemiany serca, zerwania z grzechem, który nas zniewala. Im bliżej jest się Boga, im więcej czuje się obecność Chrystusa oblubieńca, tym więcej takie czyny miłości, jakie znamionują prawdziwe poszczególnie, szczególnie stają się cechą charakterystyczną ucznia Chrystusa. Jeśli tego nie ma, jeśli istnieje zło i nienawiść, jeśli grzech oddala nas od Chrystusa, wtedy nasze praktyki postne są złudne i kłamliwe.
Warto szczególnie w Wielkim Poście zwrócić większą uwagę na tę sprawę w naszym życiu. Może warto zrewidować naszą postawę wobec najbliższych, wobec ludzi, wśród których żyjemy na co dzień. Na nic post i pokuta, na nic uczestnictwo w nabożeństwie drogi krzyżowej czy w gorzkich żalach, jeśli w praktyce życia codziennego jestem nieuprzejmy, niewyrozumiały, niemiłosierny, egoistyczny, zarozumiały, arogancki. Na nic post i pokuta, jeśli trwam w gniewie i złości, jeśli nie potrafię przeprosić, wybaczyć, jeśli nie widzę potrzeb drugiego człowieka, jeśli zamykam swoje oczy i swoje serce. Dzisiejsza liturgia słowa pomaga nam zrozumieć, że prawdziwy post to nie odmawianie sobie pokarmu czy podejmowanie jakiegoś umartwienia bądź wyrzeczenia, ale to umartwienie ducha, opanowanie siebie, praca nad sobą, swoista terapia duszy. Jakże aktualne są słowa świętego Augustyna, który powiada: wejdź w siebie. Tak, musimy wejść w siebie, jeśli chcemy odnaleźć siebie. Post ma nam pomóc w odzyskaniu wewnętrznego wymiaru życia, a może się tak stać, kiedy motywem naszych praktyk postnych i pokutnych będzie miłość Boga i miłość bliźniego. Bracia i siostry, podejmujmy w Wielkim Poście pewne akty zewnętrzne, ale głównie po to, by dokonało się nasze wewnętrzne nawrócenie, byśmy tym łatwiej odwrócili się od zła. Stąd przed Ewangelią słyszeliśmy dzisiaj bardzo ważne przypomnienie. Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli, a Pan Bóg będzie z wami. Do wypełnienia tego niełatwego zadania możemy i powinniśmy szukać wzmocnienia w spotkaniu z Chrystusem, obecnym w sposób szczególny tutaj, przy ołtarzu, podczas sprawowania Najświętszej Eucharystii. Amen.